No nie pamiętam takiego sezonu, odkąd wprowadzono rozgrywki play-off, żeby różnica pomiędzy zwycięzcami poszczególnych par, i to wszystkimi bez wyjątku, była aż tak ogromna. No oczywiście składa się na to także ten walkover w meczu Unibax Toruń Betard Sparta, bo różnicą 66 punktów wygrywają swoją parę Torunianie, różnicą 58 za każdym razem na torze Zielonogórzanie i w tej chwili już różnicą 33 punktów Gorzowianie.
No na pewno tak się ułożyły te play-offy dosyć dziwnie, bo wydawało się, że tych różnic dysproporcji nie będzie aż takich dużych, jednak nagła jeszcze większa niemoc spotkała te drużyny walczące w play-offach, czy Rzeszowian, czy tutaj widocznie oglądanych Leszczynian. Cały sezon te zespoły potrafiły walczyć, potrafiły wygrywać, zwłaszcza na własnym torze, spisywały się bardzo dobrze. Nagle jednak w tych najważniejszych spotkaniach te drużyny spisują się jeszcze gorzej, Leszczynianie mają jeszcze większe kłopoty, więc na tle drużyn tak doskonale dysponowanych jak w tej chwili Gorzowianie, czy Zielonogórzanie, czy Torunianie, faktycznie te pozostałe wyglądają blado, ale ta trójka wygląda naprawdę w tej chwili bardzo, bardzo mocno.
No ale ktoś z tej trójki będzie musiał pojechać w finale, a cały czas odgrażają się także Leszczynianie i to tej niespodzianki wykluczyć nie można. Przy tak świetnie dysponowanym Jarosławie Hampelu, jeśli do pełni sił wróci Adam Skórnicki, Damian Baliński, może Jurica Pavlic, to ciągle Leszczynianie pozostają przecież w grze. Tobiasz Musielak, kask biały, Unia Leszno, kask niebieski Bartosz Zmarzlik, Caelum Stal, kask żółty Janusz Kołodziej, Unia Leszno i kask czerwony Tomasz Gollob. 12. wyścig dnia przy prowadzeniu Gorzowian 43-22. Wygrywają start podwójnie Gorzowianie, Zmarzlik z Gollobem. Gollob teraz spojrzał, gdzie jest młodszy kolega z drużyny, no i teraz będzie mógł spokojnie, ajajajajaj. Błąd teraz jadącego na trzeciej pozycji Tobiasza Musielaka. Jadący za nim w kasku żółtym Janusz Kołodziej uderzył w kolegę upadającego na tor, ale niewiele mógł zrobić Janusz Kołodziej. Z przodu byli Gorzowianie. Podniósł się o własnych siłach Janusz Kołodziej. Popatrz.
Mam wrażenie, że leszczyńscy kibice już tylko modlą się o to, żeby po prostu ten mecz się skończył, bo co wyścig, to Leszczynianie mają coraz większe kłopoty. Tu widzimy Gorzowian na prowadzeniu, wchodzący w łuk Tobiasz Musielak.
Wjeżdża dosyć intensywnie, wyrzucił tylną nogę do tyłu, okręciło jego motocykl. Na szczęście Janusz Kołodziej zdążył położyć motocykl na tor. Za chwilę to zobaczymy ponownie. Niewiele było miejsca między nimi. Tutaj położył już motocykl i dopiero ten hamujący motocykl uderzył jednak, ale pewnie nie z taką mocą i siłą, jak mogłoby to wyglądać w momencie, gdyby Janusz Kołodziej po prostu rozpędzony motocyklem wjechał w Tobiasza Musielaka. Na szczęście ten motocykl Janusza Kołodzieja uderzył w tylną część ciała Tobiasza Musielaka tymi mniej twardymi miejscami motocykla.
Już o własnych siłach stał Tobiasz Musielak, a który jest wykluczony z powtórki wyścigu 12. To najważniejsze, cały i zdrów powraca do parkingu. Jeszcze pozdrawia kibiców, a przy Januszu Kołodzieju jest nasz reporter Mateusz Karkoszka. No przy Kołodzieju jest prezes Józef Dworakowski. No i za chwilę być może uda się porozmawiać o tym, co stało się na torze, może z Januszem Kołodziejem, może z Tobiaszem Musielakiem. Państwo to wszystko doskonale widzieliście. Ja zanim w oczekiwaniu na ten wywiad być może uda się wrócić do jednego tematu. Drużyny rzeszowska, wrocławska podchodziły, my nie musimy, a możemy. Nasz reporter Mateusz Karkoszka i Janusz Kołodziej.
Janusz, co się stało na tym drugim łuku?
Wszyscy widzieli.
To był błąd Tobiasza. Jak się czujesz przede wszystkim? Jest z tobą wszystko ok?
Ja dobrze.
Janusz Kołodziej, z nim wszystko ok. Proszę Państwa, czekamy na Tobiasza Musielaka, który właśnie także podąża do parku maszyn.
Wszystko dobrze z Januszem Kołodziejem. Jest też Tobiasz Musielak, przy nim Roman Jankowski, trener drużyny leszczyńskiej. Pokiwał głową jeszcze do Marcina Nowaka, że wszystko jest ok. Mateusz Karkoszka. Posłuchajmy.
Co tam się stało? Jak się czujesz?
Nie, po prostu wpadłem na śliski pas, obróciło mnie i upadłem. Tyle.
Wszystko w porządku? Jak się czujesz?
Tak, wszystko jest okej.
Dzięki.
To najważniejsze, wszystko w porządku, tak z jednym, jak i z drugim zawodnikiem Leszczyńskiej Unii. Krzysztof, wrócę do tego tematu. Rzeszowianie mówili, my już swoje zrobiliśmy, nic więcej nie musimy, pojedziemy mecze z drużyną zielonogórską na luzie. Podobnie twierdzili wrocławianie, nic z tego nie wyszło, a wręcz skończyło się inaczej, bo skończyło się, ja zastanawiam się, być może taki moment dekoncentracji, jedziemy na luzie, nic nie musimy, skończyło się dwoma Kontuzjami, dwoma bardzo groźnie wyglądającymi upadkami i Tomaszowi Jędrzejakowi, i także Piotrowi Świderskiemu życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. I tutaj przed tym spotkaniem też słyszałem, my nic nie musimy, jeśli chodzi o Leszczynian, my jedziemy tutaj na luzie. No i z tego luzu no nie wychodzi najlepiej, nie wychodzi wynik, a zdarzają się takie błędy.
No ja myślę, że luźne podejście do jazdy na żużlu po prostu mieć miejsca nie może. Tutaj trzeba być skoncentrowanym, zmotywowanym i najlepiej ta jazda wychodzi w momencie, kiedy zawodnik po prostu ma tą koncentrację maksymalną i stawka zawodów tylko powinna w tym pomagać, więc nie można sobie pozwolić na chwilę dekoncentracji, luzu, bo nawet jazda indywidualna na żużlu w takim stanie jest po prostu niebezpieczna. Ale myślę, że akurat te sytuacje kontuzji nie były spowodowane tym. To jest tylko taka otoczka, takie mówienie działaczy, być może czasami też zawodników, ale nie wierzę, żeby zawodnicy wyjeżdżając na tor byli zdekoncentrowani czy nie chcieli wygrywać.
Jest w tych opiniach wiele różnych zdań. Jedni twierdzą, że potrzebna jest presja, jedni uważają, że bez tej presji jest znacznie lepiej. No, każdy ma swoje zdanie, a wiemy, że z tą presją od chociażby w wielu przypadkach drużynowego Pucharu Świata kapitalnie potrafi radzić sobie Tomasz Gollob. No i nie przypadkiem właśnie on jest indywidualnym mistrzem świata z tą presją, także tutaj na gorzowskim torze, właśnie na Państwa ekranach Tomasz Gollob poradził sobie kapitalnie aktualny wicemistrz świata Jarosław Hampel, kiedy w najważniejszym wyścigu tego finału tutaj w Gorzowie Wielkopolskim wygrał i zapewnił biało-czerwonym trzeci, kolejny, a piąty w historii drużynowy Puchar Świata. Jarosław Hampel, Damian Baliński, teraz Jarosław Hampel w roli fryzjera i uśmiechnięty Damian Baliński pewnie chętnie wsiadłby na motocykl i pomógł swoim kolegom, by ten wynik był jeszcze bardziej honorowy, bo w tej chwili różnica pomiędzy drużynami z Leszna i Gorzowa w tym spotkaniu to 21 punktów, a osamotniony Janusz Kołodziej przeciwko duetowi Tomasz Gollob, Bartosz Zmarzlik. Z powtórki wyścigu 12 wykluczony Tobiasz Musielak. No i tutaj gospodarze mają apetyt na kolejne powiększenie tej przewagi, na kolejny wygrany wyścig. Zmarzlik, Kołodziej, Gollob i podobnie jak w pierwszej odsłonie tego wyścigu. Świetny start pary gorzowskiej. Teraz uciekł Zmarzlik Tomaszowi Gollobowi. Nie musi się oglądać za siebie Tomasz Gollob, bo widzi przed sobą Bartosza Zmarzlika. Janusz Kołodziej daleko, daleko z tyłu.
Prezes Unii Janusz Józef Dworakowski oczywiście mówił, że najbliższy tydzień to będzie ciężka praca z Januszem Kołodziejem, tak by przed Grand Prix, jeszcze przed wyjazdem do Torunia, przed Grand Prix Polski tę lekcję i pracę podjął razem z prezesem Leszczyńskiej Unii. Na czym będzie to polegało? Jeszcze nie wiemy, ale ma przynieść efekty. Podwójny triumf Gorzowian duetu Bartosz Zmarzlik, Tomasz Gollob staje się faktem. Tym razem po raz kolejny Tomasz Gollob bez zwycięstwa, ale żadnych pretensji do tego, który z nim wygrał, mieć nie może, bo triumfował kolega z zespołu Bartosz Zmarzlik po bardzo dobrym starcie i bardzo ładnej jeździe na dystansie. Jeden punkt Janusz Kołodziej i upadek w pierwszej odsłonie tego wyścigu miał Tobiasz Musielak. 5-1 dla Gorzowian i już 48-23.
Myślę, że to była trochę powtórka pierwszej odsłony tego wyścigu. Gorzowianie ponownie nie popełnili błędu. Tym razem mieli jeszcze bardziej ułatwione zadanie tutaj z tych dwóch trochę lepszych też pól startowych niż to trzecie, z którego startował Janusz Kołodziej. Spokojnie wygrali, ale też Janusz Kołodziej w takiej dyspozycji po prostu zagrozić gorzowianom tutaj na ich torze nie mógł. Bartek Zmarzlik podążył do przodu. Tomek Gollob asekurował tylko jazdę młodszego kolegi z drużyny. Jechali dobrym torem, spokojnie, nawet dużo łatwiej i z większym jakby zaufaniem do siebie niż przed momentem Duńczycy Petersen i Iversen, którzy jechali na 5-0 dla gorzowskiej drużyny.